Elo matko jebcy, Zbigniew Psikutas, witam w programie Uwaga. W dzisiejszym reportażu opowiemy wam wstrząsającą historię o tym, jak użytkownicy ze spierdolonego forum zjebali życie przeciętnej rodzinie. Zatem let's the drama begin. Wszystko się zaczęło na plebejskim portalu naszaklasa.pl. Tak widziałem to, to był niespodziewany zmasowany atak, Zelion FG. Berła przy sobie. No przecież mówię wam, to nie ja, to gumisia stary chłe chłe chłe. OMG, nie wziąłem karteczki, więc nie pokażę twarzy FFS. O kurwa, lol, jak wszedłem pierwszy raz na to forum i powiedziałem cześć, to odpowiedzieli mi, wypierdalaj. Internet w dzisiejszych czasach nazywany jest virtual life. Dla niektórych użytkowników normalne życie niczym się nie różni od życia w świecie online. Drama, która dotknęła biedną rodzinę Barczyków, była akcją zorganizowaną przez użytkowników portalu D2JSP, popierdolonego forum dla spierdolin o grze Diablo 2. Userzy to banda gnojków i no-life'ów, którzy cały dzień spędzają na spamie, obrażaniu innych i kręceniu dram, a wszystko po to, by zyskać trochę wirtualnej kasy nazywaną forum gold albo pokazać, że ma się większego penisa. Po zjebaniu się pani Ewy na psach, portal Nasza Klasa kolejny raz został inwigilowany przez prokuraturę. I zaczęła się kolejna drama na D2JSP. Tak udało nam się złapać wszystkich gnojków zamieszanych w tą sprawę. Cholerne haksory krajku z loket. Portal Nasza Klasa kolejny raz udowodnił, że dzieciom do lat 13 internet powinien być zakazany. Offer Szakonit FG, G Free i FG please. Pozdrawiam Monie 89, hue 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 plus 1. Jak powiedziałam tam, że jestem dziewczyną, to każdy chciał mnie wyruchać. Spam, spam. Zelion FG. A oto jak to się wszystko zaczęło. Konto NK jednego z członków rodziny Barczyków Grubaska Bartusia zostało zhakowane przez usera D2JSP Vipera myślnik Woch. Wtedy zaczął się spam przez innych użytkowników, zaczęli mu jeździć od spasionych świń. To było okropne, klik klik wypierdalaj. Chue chue zaraz mu pocisnę. Klik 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 wyślij. O ja pierdolę jego stara. O kurwa error na NK. Wyjebało mnie z jego profilu, kurwa mać, ha ha ha, a ja nadal siedzę i zmieniam mu dane. Ty, jego stara do mnie napisała, no co ty pierdolisz, to fake. Ha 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 popek, dawaj robimy estrain. No kurwa, jak zobaczyłem ten spam, to zbladła mi twarz i dostałem palpitacji serca. Cholerna elita spamu. Klik klik, e, z. Hue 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 hak smołton i zaraz będę miał pas do grubasa. Kurwa pierdolone gnojki, już dzwonię na policję.
Nie sądziłam, że sprawy obiorą taką rangę. Kiedy grzmotałam się ze starym pozera, dostałam telefon, że kręci się drama. Proszę zobaczyć, mamy wszystko zapisane w archiwum, cały ten elitarny spam. To jest coś okropnego, cytuję. Postuję w tym legendarnym profilu. Wziąłbym tą milwkę na bata i sławne wypierdalaj. Ja mówię im cześć chłopaki, a oni się mnie pytają, czy się rucham, czy trzeba ze mną chodzić. I cały czas te teksty, że chcą mi zjeść matkę i akcentują odgłosy typu om nom nom nom, jakby mi ją teraz jedli, to okropne. A najgorsze jest to, że wymuszają na mnie, żebym im pokazała cycki, bo nie wierzą, że jestem dziewczyną. Dlatego wysłałam im zdjęcia, żeby się ode mnie odczepili, a oni odesłali mi fotki, jak spuszczają mi się na nie. Cholerni zboczeńcy, nie minęło 10 minut, a dostałam 50 ofert seksu analnego czy grupowego i żebym zrobiła kupę na klawiaturę. Dobra chłopaki, ciśniemy temu zakapiorowi na privi, niech wyśle gołe fotki, inaczej wyślemy foty grubaska z piwkiem do kuratorium. Spierdalaj, nie tknąłbym ją kijem, ha ha ha, w ten sposób nigdy nie zamoczysz. Klik klik +1 klik new post. Jak tylko dostaliśmy informację o tym, że pani Ewa została zaatakowana spamem, a jej syn Alex hakowany, wybuchliśmy śmiechem. Czym prędzej wsiedliśmy do tajnych fur w dobrym humorze. Podczas drogi dostaliśmy wiadomość, że to robota elit spamerów z D2JSP. Powiedziałem sobie o kurwa, mi Big Mac stanął w gardle, a mój partner popuścił do spodni. W końcu pierwszego chuja złapaliśmy. Ej ty, oddam ci całe moje FG jak mnie puścisz. Spierdalaj. Weź te berła. No przecież mówię wam, to nie ja, to gumisia stary chłe chłe chłe. Złapaliśmy najgroźniejszych spamerów, w tym głowę operacji Kubę 69. Nigdy by się nam to nie udało, gdyby nie praca naszego konfidenta jebanego psa Jokera. O kurwa, chłopaki złapali Kubę 69, ma status offline 2 dni, ja pierdolę. OMG, zmieniam IP, bo mnie namierzą. Kurwa, ktoś do mnie puka, zaraz będę AFK. Lol popek idioto, nie otwieraj to kurwa CBS. Ja to spierdalam za granicę chłe chłe. To co zrobiła grupa wesołków z D2JSP nazywających się Polish Elite Spammers można porównywać z działaniami spamerów na skalę światową. Ktoś za to beknie i tym kimś będzie M. Jaguar, to on hoduje pod przykrywką Zylion FG. Tego nędznego forum o grze komputerowej profesjonalnych szkodników w internecie, dlatego uważam, że powinniśmy od Baracka Obamy żądać ekstradycji i Zylion FG. Sądzić go w polskim sądzie za to, co zrobili jego poplecznicy Bartusiowi i jego łatwej matce, która robi mi loda właśnie pod biurkiem. FG kurwa wszędzie FG. Oto nasi tajni agenci właśnie wjebali się do tajnej bazy NFAGA i próbują się dostać do jego pomieszczenia, gdzie się znajdują informacje o skrypcie d2jsp.com. Jesteśmy przed głównym wejściem, otwieraj kurwo. Nasi agenci próbują nawiązać kontakt z Jaguarem, ale skurwiel chowa się za kolejnymi drzwiami.
I kolejnymi z czytnikiem hasła, co zajebany onanista. Hey you motherfucker, get out of there, spierdalaj papa rig, hey fuck, chodź tu albo ci wpierdolimy i zjemy ci matkę, oh really hue hue get the fuck out. A to kurwa gada przez głośniki zamontowane w bazie. Kolejne drzwi i kolejny ja pierdolę, chyba za dużo osób mu chce wpierdolić. Zostawił kartkę z nickiem @d2jsp i podpisał, że za zylion FG podda się ekstradycji, a to jebana pazera. Właśnie kasuje dane ze skryptem d2jsp, żeby zatuszować sprawę, a to kurwa. Jednak nasi agenci mu próbują w tym przeszkodzić i niedługo znajdzie się w polskim sądzie i beknie za tych spamerów. W ten sposób kończy się koszmar rodziny Barczyków. Co prawda synalek będzie miał traumę, bo od 2 tygodni i nie wychodzi z domu, bo każdy internauta chce mu wpierdolić, a matka ma syfa, bo dawała dupy urzędnikom, ale sprawiedliwości stanie się zadość, odetniemy ich od wirtualnego życia. Stara Bartusia z nerwów dostała menopauzy i posiwiała. Posiwiałam, nie mam okresu i mój wzrok od spamu spierdolił się, że mam minus 10 dioptrii, ale przynajmniej tych cholernych zboczonych gnojków i tego przestępcę N Jaguara Paula Taulborga wsadzą za kratki. Kto by pomyślał, że internet w dzisiejszych czasach może ludziom spierdolić życie, mi i mojemu synkowi spierdolili. Nie wybaczę im tego, mąż mnie rzucił, wyrzucili mnie z pracy, codziennie robię gałę policjantom, a i tak nie czuję satysfakcji z tego, co zrobiłam, dlatego postanowiłam dalej obrabiać gałę i walczyć ze spamerami, bo nie można im pozwolić rozprzestrzeniać swych zarazków jak wirusy. Tu z tego miejsca chciałam pozdrowić userów D2JSP, że jeszcze po was wrócę, kurwy. Tak więc krajku zbanet i każdy straci swoje cenne FG lockout please jebane no life'y. Niestety rzeczywistość stała się okrutna, wraz z bandą spamerów za kraty poleci mój brat, który również uczestniczył w spamie na D2JSP. Oto jego zdjęcie. To kurwa jebany zjeb, nie sądziłam, że on nie ma życia i spędza swój czas z bandą debili, kręcąc dramę i nie przyznając się do mnie, to tylko dlatego, że kiedyś go złapałam, jak walił konia przy mojej fotce. Jedyne co mi pozostaje, to jeszcze napisać mu list pożegnalny. Klik klik cześć spierdolino, pamiętaj o mydełku dla kolegów, klik klik PS wypierdalaj klik klik wyślij.